Witam wszystkich. Prezentuję taki oto doszczętnie zdewastowany yy, salon samochodowy, czy to warsztat samochodowy. Tutaj <laughs> nawet się jeszcze zachowała piękna reklama. Reklama w lepszym stanie niż budynek, ale to, co Wam pokażę w środku, to naprawdę przeraża. Skala dewastacji jest niewyobrażalna. Yy, dlatego ja zawsze mówię w swoich filmach, że jeśli chodzi o pokazywanie lokalizacji miejsc, no to te miejsca, które są dobrze zachowane, nigdy nie podam lokalizacji takiego miejsca. To oczywiście podam, bo tutaj już się nie ma, nie da więcej zdewastować, ale wandalom, którzy tak robią, tak dla zabawy niszczą, to ja życzę, żeby się dorobili kiedykolwiek. O, tutaj jest tak szkło stłuczone na drobny mak, że aż się pośliznąć można. Dobra, znowu dygresja. Wandalom, którzy tak dewastują, ja życzę, żeby się kiedykolwiek w życiu czegokolwiek dorobili, choćby jakieś altanki małej na działce. I gdy przyjadą z rodziną na odpoczynek, na wakacje, to żeby zastali w takim stanie tą swoją altankę jak to. Wszystko, żeby było powybijane, nasrane, pomazane i żeby nie był nic, żeby nie było w całości. Zobaczcie, co tutaj, co tutaj zrobili. Budynek nie jest stary, to jest budynek nowy. Widać plastikowe okna, tutaj yy, ładne przeszklenie, płytki. No i jaka to jest, yy, jaka to jest powierzchnia. To w czasach, gdy za metr mieszkania się płaci po kilka tysięcy złotych, <laughs> to naprawdę kilkanaście. To taka powierzchnia zmarnowana, to można było jeszcze sprzedać, prawda? A teraz to już się nadaje tylko do rozbiórki ten budynek. Tutaj jakieś zrobione śmietnisko, jakiś szmateks. Tutaj ja myślę, że nawet koczowali jacyś bezdomni, cyganie albo inna, inne mniejszości narodowe. No i tutaj hala główna, warsztatowa tego, tego salonu samochodowego. Jeszcze wyjdę na zewnątrz pokazać go od tej strony. I teraz wracam się pokazać, jak to dalej wygląda tam w środku.
No i żeby to jeszcze jakieś były ładne graffiti, bo ja, ja graffiti uwielbiam, ale, ale to, co tutaj jest, to, to są jakieś same bazgroły. I tu wchodzę do kolejnego pomieszczenia. Na ścianie niestety regipsa. Jak widać, regips to jest gówno. I tutaj jeszcze taka <laughs> budowlana tandeta zrobiona, że bez ocieplenia. A nie, to ta płyta jest chyba dwuwarstwowa, ocieplona już. Ta zewnętrzna, ale tutaj śmierdzi gównem. Idę stąd, uciekam. No i dobra. I co my tutaj mamy? Jeszcze mamy takie o zakamarki. Tutaj też, jak widać, regipsy. Tyle warte co nic. Tutaj coś się paliło. Tutaj jeszcze, tu są schody, ale to pójdę, wejdę najpierw tymi schodami. Podejrzewam, że tamtymi, tamtymi wrócę. Ludzie, którzy właśnie mają budowę domu, którzy się budują, oni wiedzą, ile tutaj jest pieniędzy zmarnowane. Chociażby zakup płytek na takie pomieszczenie, no to są grube tysiące złotych. Okna, wszystko to kosztuje kupę hajsu. I tutaj ten budynek do niczego już się nie nadaje, jak do rozbiórki. Taka powierzchnia. Wystarczyło, że jeden wrzut gdzieś sforsował jakiś zamek. Jeden wszedł, a za nim cała zgraja. No i bezkarność czegoś takiego przeraża. Ja jestem żeby za tym, żeby montować fotopułapki i wszystkich takich wandali naprawdę skazywać, ale nie na odsiadkę yy, w pierdlu, tylko na prace społeczne. I to takie konkretne i to jak najcięższe, żeby się Przez pracę chociaż wyedukowali. Natomiast ta sama fotopułapka, jeżeli na przykład wejdzie eksplorator taki jak ja, który tylko robi urbex, niczego nie, nie niszcząc, to nawet nie, nie powinna być do tego, do takiej osoby wzywana jakakolwiek ochrona. No bo tak jak mówię, urbex to nie wandalizm, a ja wandali nie cierpię. No i co, no to, to wszystko, bo już teraz co się wracam tym, tą samą trasą. Także taka dewastacja. W Poznaniu jestem, przypominam. I zapraszam do opisu pod filmem. Tam podam lokalizację tego yy, salonu samochodowego zdewastowanego.